Otrzymali rozkaz wzmocnienia utkwionej w martwym punkcie jednostki. Mieli przewagę siły ognia, czołgi, liczebność i całą masę sowieckiej machiny wojennej. Ale to, na co wkroczyła 44. Dywizja Strzelców, nie było polem bitwy. To było coś innego. W mroźnym sercu Finlandii sygnały radiowe urywały się, ślady stóp znikały w pół kroku, a żołnierze byli znajdowani martwi bez śladów. Pomimo ogromnej przewagi liczebnej nad fińskimi obrońcami Sowieci ponieśli ciężkie straty. Przez dziesięciolecia prawda była owiana śniegiem i tajemnicą. Do tej pory los sowieckiej dywizji, która została zmasakrowana przez coś nieznanego w Finlandii w 1999 roku, wymykał się wyjaśnieniu i być może nadal się dzieje. Cień Leningradu. Pod koniec 1945 roku Związek Radziecki rozpoczął agresywną kampanię przeciwko Finlandii, swojemu północnemu sąsiadowi. Radzieckie kierownictwo pod wodzą Józefa Stalina przedstawiało konflikt jako kwestię bezpieczeństwa narodowego. Leningrad, ukochane miasto Stalina, leżało zaledwie 32 kilometry od granicy z Finlandią, narażone na ataki. Strategia radziecka była jasna: zmiażdżyć Finlandię szybko, zanim reszta Europy zdąży zareagować. Dysponując ponad 400 tysięcy ludzi, tysiącami czołgów i potężnymi siłami powietrznymi, Armia Czerwona wierzyła, że jej zwycięstwo jest nieuniknione. Finlandia, kraj liczący zaledwie 3,7 miliona mieszkańców, nie mogła się równać z sowiecką machiną wojenną. Początkowy atak rozpoczął się z zaciekłością, a Sowieci spodziewali się, że opór załamie się jak sucha kora w pożarze lasu. Jednak odpowiedź Finlandii przerosła ich oczekiwania, zamiast się poddać. Siły Finlandii okopały się. Ich żołnierze byli posiwiałymi weteranami surowych zim i trudnego terenu. Temperatura spadła, a śnieżyce pochłonęły ziemię. Siły radzieckie spotkały się nie z miażdżącym oporem, ale z siłą natury, której nigdy się nie spodziewały. Zmrożoną dziczą. Rozpoczęła się wojna zimowa. Na jej początku żołnierze ginęli nie od kul wroga, ale od odmrożeń, głodu i nieustępliwego zimna. Wydawało się, że sama ziemia im się przeciwstawia. Niekończące się połacie lasów sosnowych i zamarzniętych bagien, gdzie śnieg tłumił dźwięki, a widoczność ograniczała się do lodowatego oddechu tuż przed twarzą. Pomimo liczebnej przewagi Sowietów, musieli oni zmagać się z terenem, z którym nie mieli żadnego doświadczenia. Czołgi i ciężarówki, które miały przetaczać się przez fińskie pozycje obronne, grzęzły w zaspach i lodowatych bagnach. Piechota nieprzygotowana na trudne warunki była zdana na łaskę żywiołów. Nawet potęga radzieckiego lotnictwa okazała się nieskuteczna w gęstym lesie, gdzie widoczność ograniczała się do zaledwie kilku metrów. W tym nieznanym i trudnym otoczeniu 44.
Dywizja strzelców otrzymała proste, ale kluczowe zadanie odciążyć 163. Dywizję w Suomussalmi. Posuwali się naprzód z pewnością siebie potężnej siły, wierząc, że Finowie stawią niewiele więcej niż symboliczny opór, ale wkrótce mieli odkryć, że nie docenili przeciwnika. Droga do Suomussalmi, 44. Dywizja strzelców posuwała się na południe drogą Rady odizolowaną arterią wyrzeźbioną przez zimowe pustkowie. Siły radzieckie poruszały się z arogancją wojskowego molocha, przekonane, że nic nie stanie im na drodze. Czołgi grzmiały za nimi, podążały ciężarówki załadowane zaopatrzeniem, a za nimi ciągnięto działa artyleryjskie. Żołnierze maszerowali z oczekiwaniem szybkiego zwycięstwa. Sowieci nie zdawali sobie jednak sprawy, że fińska doktryna wojskowa nie opierała się na brutalnej sile. Opierała się na sprycie, skradaniu się i dogłębnej znajomości terenu. Finowie, znacznie słabsi liczebnie i słabo uzbrojeni, znali teren jak własną kieszeń. Wtapiali się w las, wykorzystując śnieg na swoją korzyść, uderzając z chirurgiczną precyzją, po czym wycofali się w dzicz, nie zostawiając po sobie śladu. Sowieci byli zdezorientowani, a ich kolumny nękane i nękane ze wszystkich stron, nie mogąc zlokalizować napastników. Ale nie tylko taktyka partyzancka wprawiała w osłupienie 44. Dywizję Strzelców. To nagłe, niewytłumaczalne załamania w ich własnych szeregach. Początkowo drobne, utrata łączności radiowej, zaginięcie jednego żołnierza. Ale potem meldunki zaczęły nabierać mroczniejszego tonu. Całe oddziały ucichły, odmawiając odpowiedzi na wezwania oficerów. Żołnierze początkowo chętni do marszu zaczęli się rozpadać. Niektóre jednostki zatrzymywały się w miejscu niezdolne do poruszania się ani komunikowania. Oficerów znajdowano martwych w namiotach, ich ciała zamrożone w nienaturalnych pozycjach, ale bez widocznych ran. Śmierć żołnierza z powodu zimna nie była niczym niezwykłym, ale to było coś innego. Mróz nie pozostawił zwykłych śladów. Ciała pozostawały sztywne, jakby zamrożone w półruchu, nietknięte przez żaden ogień wroga. Sowieci, przyzwyczajeni do stawiania czoła ludzkim wrogom, zaczęli szeptać między sobą. Strata ich ludzi nie była dziełem Finów, przynajmniej nie w konwencjonalnym sensie. Coś było nie tak, czegoś, czego nie potrafili wyjaśnić. Potem nadeszło raporty. Początkowo uznano je za przesąd, szepty między ludźmi o cienistych postaciach poruszających się po lesie. Ciemne, niewyraźne kształty, które ślizgały się tuż poza zasięgiem wiecznie unoszących się płatków śniegu. Nie żołnierze, nie zwierzęta, coś innego. Te raporty rozprzestrzeniały się lotem błyskawicy, ich treść spowita ciszą zamarzniętego lasu. Cienie lasu zdawały się teraz ożywione nie ruchem wrogich wojsk, ale czymś znacznie starszym, czymś bardziej złowrogim.
W miarę jak radziecka dywizja kontynuowała marsz w kierunku Suomussalmi, dziwne zjawiska mnożyły się. Las, niegdyś cichy świadek okrucieństwa wojny, stał się aktywnym uczestnikiem konfliktu. Masowe groby przy Raid Road. W połowie stycznia fińskie siły, teraz już dobrze obeznane ze sztuką walki w mroźnych warunkach, wkroczyły, by dokończyć to, co zaczęły. Ale kiedy wkroczyły na teren okupowany przez Sowietów wzdłuż Raid Road, zastały scenę, której nie dało się wytłumaczyć. Żołnierze odkryli ciała ponad 7 tysięcy radzieckich żołnierzy, ale to nie sama liczba zmarłych ich oszołomiła. To sposób, w jaki zginęli. Choć wielu zginęło z powodu wystawienia na działanie żywiołów, większość ciał ujawniała coś o wiele bardziej złowrogiego. Żołnierze leżeli rozrzuceni po śniegu, zamrożeni w dziwnych pozycjach, sugerujących, że w tych ostatnich chwilach wydarzyło się coś, co uniemożliwiło im ucieczkę. Niektórzy upadli w pół kroku z twarzami zastygłymi w przerażeniu, jakby zostali powaleni bez ostrzeżenia. Inni byli zwinięci w nienaturalnych konwulsjach, ich ciała zesztywniały od zimna, a oczy szeroko otwarte w nieskończonym przerażeniu, choć zostali powaleni bez ostrzeżenia. Inni byli zwinięci w nienaturalnych konwulsjach, ich ciała zesztywniały od zimna, a oczy szeroko otwarte w nieskończonym przerażeniu. Niektóre ciała wykazywały oznaki uszkodzeń wewnętrznych, które nie poddawały się procesowi zamarzania. Narządy wydawały się spalone od wewnątrz, jakby zostały wystawione na działanie intensywnego ciepła. Mimo to ich mundury pozostały nietknięte. Zapachy unoszące się w powietrzu były równie niepokojące. Nie było śladu rozkładu odoru rozkładającego się ciała, ale coś jeszcze unosiło się w powietrzu. Ostry metaliczny zapach przypominający ozon i paloną miedź wypełniał powietrze, utrudniając fińskim żołnierzom oddychanie. Wyglądało to tak, jakby samo powietrze zostało zmienione przez jakąś niewidzialną siłę, tworząc atmosferę nieprzyjazną nie tylko życiu, ale i naturalnemu porządkowi rzeczy. Wśród szczątków znajdowano porzucone radzieckie pojazdy. Ich silniki wciąż były gorące w dotyku, ale wnętrza nadpalone w sposób, który nie pasował do typowych zniszczeń powodowanych przez bitwę. Niektóre maszyny zostały stopione w sposób niezgodny z konwencjonalną bronią, co sugerowało, że napotkali siłę o wiele potężniejszą i nienaturalną niż cokolwiek, czego spodziewała się Armia Czerwona. Sprzęt żołnierzy, bronie radia i amunicja leżały porzucone, nietknięte przez bitwę, ale wyraźnie bezużyteczne, jakby zostały unieruchomione przez jakiś zewnętrzny wpływ. Widok tej destrukcji był niepodobny do niczego, co fińskie siły kiedykolwiek widziały, a ten szum nigdy nie ustał. Teraz wydawał się głośniejszy, jakby dochodził spod samej ziemi, rozbrzmiewając w pokrytej śniegiem ziemi. Ocaleni z tej dziwnej, cichej masakry będą mówić o tym szumie ściszonym głosem, niepewni, co napotkali w tych ciemnych lasach. Niektórzy później będą twierdzić, że to broń eksperymentalna, radziecka technologia, która poszła nie tak, ale nikt nigdy tak naprawdę się nie dowie.
Tajemnica tego, co wydarzyło się na Raate Road, zostanie pogrzebana wraz z poległymi, pozostawiając jedynie zimne pytania i nieustające poczucie, że na tych zamarzniętych równinach rozegrało się coś o wiele bardziej przerażającego niż zwykłe starcie zbrojne. Czego nie odnaleziono? Skutki radzieckiego odwrotu z Suomussalmi pozostawiły fińskich inżynierów i żołnierzy, którzy składali w całość pozostałości po druzgocącej stracie. To, co odnaleziono, opowiadało jedną historię. Czego brakowało, to zupełnie inna. Radzieckie ciężarówki, karabiny i płócienne resztki namiotów leżały rozrzucone po zamarzniętym pustkowiu. Przedmioty wartościowe niezbędne dla każdej wycofującej się siły zostały pośpiesznie porzucone. Ale brakowało broni w osobliwy sposób. Wiele karabinów, granatów i amunicji pozostało nietkniętych, co jaskrawo kontrastowało z szaleńczą naturą odwrotu. Wyglądało to tak, jakby żołnierze zostali złapani przez coś daleko poza polem bitwy, jednak najbardziej niepokojącym odkryciem były zaginione ciała. Ślady butów żołnierzy niewątpliwie pozostawione na śniegu prowadziły do miejsc, gdzie nie można było znaleźć żadnych ciał. Wydawało się, jakby ziemia pochłonęła ich w całości. Niektóre ślady, co dziwne, zatrzymywały się na skraju lasu, ale potem znów wędrowały dalej w głąb lasu, by zniknąć całkowicie, jakby sam śnieg zatarł wszelkie ślady. Brak tych ciał został odnotowany, ale to właśnie dziwna natura ich zniknięcia wywołała głębsze bez odpowiedzi pytania. Wśród odzyskanych szczątków szczególnie osobliwy przypadek dotyczył obserwacji medyka polowego. Jego notatki terenowe opisywały żołnierzy, których krew nie zamarzła, jak można było się spodziewać w tym brutalnym mrozie, lecz zamiast tego uległa skrystalizowaniu. Krew nie była po prostu zamarznięta. Zamieniła się w czarną, szklistą substancję niepokojąco przypominającą obsydian. Co gorsza, gdy fińscy urzędnicy próbowali uzyskać więcej informacji, lokalne dowództwo odmówiło jakiejkolwiek relacji prasowej. Oficjalnym uzasadnieniem była obawa, że ujawnienie takich zjawisk może doprowadzić do załamania morale. Powszechnie jednak uważano, że prawdziwy powód zatajenia informacji był o wiele bardziej złowrogi. Władze desperacko starały się ukryć przed światem doświadczenia żołnierzy. Pojawiły się pytania o to, co tak naprawdę wydarzyło się na polu bitwy i nie doczekały się odpowiedzi, a przynajmniej nie w oczach opinii publicznej. Zredagowane raporty. Minęły miesiące, zanim radzieckie zespoły ratunkowe wysłane w celu odzyskania utraconych terytoriów dotarły na pole bitwy. Ich dostęp był jednak ograniczony. Wysoko postawieni radzieccy urzędnicy dopilnowali, aby tylko określone obszary były dostępne do inspekcji, a to, co zespoły ratunkowe odkryły, pozostawiło ich głęboko zaniepokojonych. Nakazano im skupić się wyłącznie na zbieraniu namacalnych pozostałości konfliktu sprzętu wojskowego, namiotów i pojazdów, a nie na zagłębianiu się w tajemnicze pustki pozostawione przez zaginione ciała w dziwnych okolicznościach. Z odzyskanymi ciałami obchodzono się z najwyższą ostrożnością, a ocalałych z bitwy natychmiast zatrzymano w celu złożenia zeznań.
Jednak zdecydowanej większości tych ocalałych nigdy więcej nie widziano, jakby zostali wchłonięci przez mroczny rozdział historii, który nigdy nie miał zostać spisany. Ich zeznania, jeśli w ogóle jakieś istniały, były trzymane w tajemnicy, zapieczętowane za zamkniętymi drzwiami. Nieliczne dokumenty, które przetrwały te represje, po bliższym przyjrzeniu się okazały się mocno ocenzurowane. Radzieckie kierownictwo upierało się, że przyczyną strat były albo ofiary wojenne, albo sabotaż wroga. Musieli podtrzymywać narrację zwycięstwa pomimo pozornie niewytłumaczalnych okoliczności. Jednak wewnętrzne notatki, które ujrzały światło dzienne, dopiero dekady później ujawniły o wiele bardziej niepokojące treści. Te odtajnione akta sugerowały coś znacznie wykraczającego poza konwencjonalne działania wojenne. W jednej z notatek napisanej przez wysokiego rangą radzieckiego generała napisano po prostu: to nie była porażka, to było coś innego. Jedna z najbardziej przerażających notatek odnosiła się do ingerencji niebiologicznej i anomalii, które miały miejsce na polu bitwy. Czym dokładnie były te anomalie, nikt nie chciał powiedzieć. To, co naprawdę wydarzyło się w lasach Suomussalmi w tamtych dniach rozlewu krwi, pozostało pilnie strzeżoną tajemnicą ukrytą pod warstwami biurokracji i formalności. Nawet po latach dziedzictwo tych dziwnych wydarzeń przetrwało szeptem. Zniknięcie radzieckich żołnierzy, dziwna krystalizacja krwi i puste miejsca w oficjalnych raportach jedynie podsyciły pogłoski o czymś znacznie mroczniejszym i bardziej zagadkowym niż ujawnili Rosjanie. Choć podręczniki historii wspominały o fińskim oporze podczas odwrotu wojsk radzieckich, prawdziwy charakter bitwy pozostał na zawsze niejasny tajemnicą, której nigdy nie zamierzano rozwiązać. Wzory w lodzie. Ponad 3 dekady po brutalnych konfrontacjach wojny zimowej obszar wokół Raid Road został w dużej mierze zapomniany przez świat zewnętrzny. Ale w 1992 roku fiński geolog natknął się na coś, co na nowo rozpaliło dziwne podejrzenia otaczające region. Badacz weteran kilku wypraw w tym rejonie otrzymał zadanie przeprowadzenia badań geologicznych terenu otaczającego Rot Road, odcinka zamarzniętego lądu naznaczonego dawnymi bitwami. Celem było zmapowanie warstw lodu i zrozumienie historii formacji lodowcowych w tym obszarze. Ale to, co odkrył, było czymś o wiele więcej niż prostym badaniem lodowej ręki natury. Pod szronem głęboko w warstwach lodu naukowiec odkrył coś zdumiewającego. Szron nie powstał w sposób naturalny. Leżał w idealnych prążkach przypominających siatkę, jakby niewidzialna siła ukształtowała go w precyzyjne wzory. Zjawisko to nie przypominało żadnej naturalnej formacji lodowej, z jaką kiedykolwiek spotkał się badacz. Energia potrzebna do tak drobiazgowego ukształtowania zamarzniętej ziemi sugerowała obecność intensywnego i zlokalizowanego zaburzenia elektromagnetycznego. Czegoś, co wykraczało poza rozumienie nawet najbardziej doświadczonych naukowców. Implikacje były przerażające.
Jak taka anomalia mogła powstać w świecie przyrody? Jaka siła mogła w ten sposób oddziaływać na lód? Czy miało to związek z dziwnymi zjawiskami zgłaszanymi przez żołnierzy i mieszkańców po wojnie? Co gorsza, podczas badań kilka instrumentów naukowych służących do pomiaru promieniowania szczątkowego i pól elektromagnetycznych uległo awarii. Urządzenia zaprojektowane do śledzenia najmniejszych wahań energii przestały działać bez ostrzeżenia. Badacz i jego zespół opuścili teren przedwcześnie, a ich wyniki były niekompletne. Ostatni wpis w dzienniku pokładowym był krótki, ale wymowny. Szum wciąż tu jest. Szum, tajemniczy dźwięk o niskiej częstotliwości, który słyszano w tym rejonie od wojny zimowej, zdawał się trwać niezakłócony upływem czasu. Jakby coś niewidzialnego, być może coś głęboko zakopanego pod powierzchnią, wciąż było aktywne, wciąż czekało. Szum, dźwięk o nieznanym pochodzeniu stał się symbolem nieprzemijającej tajemnicy Raid Road. Co tak naprawdę się tam wydarzyło i jakie niewidzialne siły działały? Odpowiedzi, jak się wydawało, były pogrzebane pod zamarzniętą ziemią, zamknięte w siatce lodu, której nikt jeszcze w pełni nie zrozumiał. Ale szum, szum był prawdziwy i unosił się w powietrzu równie niepokojący i nierozwiązany jak konflikt, który po raz pierwszy zwrócił uwagę opinii publicznej na ten odległy, zamarznięty krajobraz. Wyprawa 2024, 85 lat po sowieckiej katastrofie, w surowym, pokrytym śniegiem terenie Raid Road wyruszyła nowa ekspedycja. Tym razem fińskie Ministerstwo Kultury we współpracy z prywatnymi badaczami postawiło sobie jeden cel: zmapować dokładną lokalizację ostatniego obozu sowieckiego i ustalić przyczynę tajemniczego zniknięcia całej dywizji. Świat od dawna spekulował na temat tego wydarzenia, ale ta wyprawa obiecała odpowiedzi. Odkryli jednak o wiele więcej, niż ktokolwiek się spodziewał. Zespół ekspedycji składający się z geofizyków, archeologów i inżynierów przybył na ten obszar z mnóstwem zaawansowanych technologii. Do odkrycia ukrytych sekretów wykorzystano radary penetrujące grunt, czujniki elektromagnetyczne i dane satelitarne. Pierwszy przełom nastąpił, gdy pod wierzchnią warstwą gleby odsłonili warstwę zeszklonego piasku. Zeszklony piasek był rzadkim zjawiskiem, zazwyczaj wynikiem intensywnego ciepła, a to odkrycie natychmiast wzbudziło podejrzenia co do tego, co działo się tam wiele lat temu. W miarę jak kopali głębiej, anomalie magnetyczne nasilały się. Skały, które wydawały się być naładowane magnetycznie, zaśmiecały okolice. Najbardziej zagadkowym odkryciem było jednak znalezienie na wpół zakopanego metalowego dysku o średnicy prawie metra. Był gładki i dziwnie metaliczny, niepodobny do niczego, co wyprodukowano w latach 1949-40. Na powierzchni wyryte były symbole cyrylicy, które wydawały się być ostrzeżeniami, choć ich znaczenie pozostawało tajemnicą. Naukowcy mogli jedynie spekulować na temat ich pochodzenia. Dane satelitarne zebrane tuż przed rozpoczęciem wykopalisk ujawniły sygnaturę elektromagnetyczną pochodzącą z głębokiej jamy pod dawnym radzieckim namiotem dowodzenia.
Jama miała około 3-5 metra głębokości i tworzyła rodzaj nienaturalnej pustki w ziemi. Podczas wykopalisk zespół znalazł stopione guziki z radzieckich mundurów, fragmenty lufy karabinu i co najbardziej niepokojące fragmenty pustego rdzenia stopionego metalu. Metal ten miał słabą, pulsującą poświatę niepodobną do niczego, co zespół kiedykolwiek widział. Odkrycie wstrząsnęło badaczami do głębi. Jakie zjawisko mogło spowodować tak słabe pulsowanie metalu, jakby był żywy? Implikacje były oszałamiające, ale nikt nie był przygotowany na to, co miało zostać ujawnione później. Ostateczne odkrycie było utrzymywane w ścisłej tajemnicy. Członkowie ekspedycji 2024 byli zmuszeni podpisać umowy o zachowaniu poufności i to nie bez powodu. Odkryli coś, co być może powinno pozostać zakopane. Jednak plotki zaczęły krążyć, a opinia publiczna wkrótce dowiedziała się o odkryciach. Z oficjalnych zapisów ekspedycji wyłoniły się wyciekłe nagrania pokazujące prymitywny skan tego, co znajdowało się pod powierzchnią Ziemi. To, co ujawniły skany, było przerażające. Obiekt wyglądał jak idealnie gładka kula otoczona wyraźnym zestawem pierścieni energetycznych. Pierścienie te składały się z czegoś, co wyglądało jak poczerniałe, spalone szczątki materii roślinnej, co sugerowało intensywne źródło ciepła, które spustoszyło wszystko w okolicy. Ale najbardziej przerażającym odkryciem nie był sam obiekt fizyczny. Raczej dowody sugerowały, że obiekt miał wpływ znacznie wykraczający poza wszystko, co widziano wcześniej. Radziecka 44. Dywizja nie walczyła i nie przegrała. Zamiast tego nieumyślnie natknęła się na coś, co było zakopane głęboko pod lasem przez wieki. Efekt nie był efektem brutalnej siły. Był o wiele bardziej podstępny. Zjawisko miało charakter wibracyjny, oddziałując zarówno na środowisko, jak i na ludzki umysł. Analiza geofizyczna wykazała, że energia emanująca z obiektu zakłóciła lokalne pole elektromagnetyczne w taki sposób, że wywołało efekt rezonansu podobny do kamertonu dla ludzkiego mózgu. Nie była to broń w tradycyjnym sensie, lecz coś, co wpływało na samopoznanie. Ocaleni z tego zdarzenia nie zginęli odłamkami ani siłą eksplozji. Zostali złamani w inny sposób. Ich zdolności umysłowe zostały zakłócone przez sygnał, pozostawiając ich zdezorientowanych i oderwanych od rzeczywistości. Ich mózgi zostały zalane destrukcyjnymi impulsami elektromagnetycznymi, które uniemożliwiły im spójne myślenie lub działanie. Zmarli nie zginęli w bitwie. Zostali anulowani, jakby ich istnienie zostało wymazane przez jakąś nienaturalną siłę.
Ostateczna decyzja zapadła o zamknięciu stanowiska Rot Road, a rząd fiński pod pretekstem ochrony środowiska zakazał dalszej eksploracji. Jednak szepty nie ustawały. Niektórzy wierzyli, że odkrycie ujawniło moc znacznie potężniejszą niż cokolwiek, co ludzkość do tej pory rozumiała. Niepokojący szum, który nawiedzał umysły ocalałych, zdawał się wciąż rozbrzmiewać echem w lesie, a miejscowi twierdzili, że słyszeli go słabo, gdy temperatura spadała poniżej minus 30 stopni Celsjusza. I co roku dokładnie 5 stycznia, w rocznicę masakry, działo się coś niewytłumaczalnego. Kompasy niegdyś niezawodne zaczęły się kręcić dziko, zataczając koła przez dokładnie 6 minut, jakby sam czas uległ zakrzywieniu w tym przeklętym miejscu. Prawda jednak pozostała pogrzebana. Armia Czerwona nie straciła dywizji. Nie złożyli jedną ofiarę temu, co odpowiedziało pod ziemią. Ale szum wciąż rozbrzmiewa w drzewach. I coś czeka. Coś, co może nigdy nie zostanie w pełni zrozumiane. Czy zapomniana strefa wojny może wciąż być domem czegoś, czego nigdy nie mieliśmy zakłócić? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękujemy za wspólne oglądanie tego filmu i do zobaczenia w następnym.